Namaste, witajcie kochani, witajcie kochani na Pogadankach Duchowych. Z tej strony Adam. Dla tych, co mnie nie znają, ja nazywam się Adam. Dla wielu jestem znany jako Garuda. Jestem uzdrowicielem duchowym, czyli człowiekiem, który zajmuje się pracą z energią światła i miłości. Pozwala energii naszej powrócić do, na nowo, do pierwotnego punktu, do harmonii, do punktu centrojestestwa, do punktu serca, do punktu najwyższego światła, do punktu najwyższej równowagi. Dzięki temu odzyskujemy harmonię, przywracamy duszę, piękno naszej intencji, światła, energii, naszej formy. To wszystko mamy, wystarczy sobie to przypomnieć. Tym zajmuje się właśnie uzdrowiciel duchowy. Zajmuje się przypominaniem tej energii lub oczyszczaniem, jeżeli została zaburzona z naszej bądź nie naszej przyczyny. To są właśnie różnego rodzaju działania uzdrowicielskie, polegające na nie tylko na usuwaniu negatywnych rzeczy, jak klątwy, złorzeczenia, uroki, którymi oczywiście się zajmuję, bo tak jak powiedziałem, to jest przede wszystkim moja, nazwijmy, moja umiejętność, czyli po prostu uzdrawianie oraz właśnie jestem człowiekiem do zadań specjalnych, ponieważ zajmuję się także e, trudnymi przypadkami jak egzorcyzmy i, że tak powiem, e, usuwanie sztucznych tworów z człowieka. Tak to ujmijmy. Wracając do tematu, dzisiaj chciałem Wam powiedzieć o świętach, które są przed nami. Wiele osób obchodzi te święta albo któreś z nich. Mówię tu o Halloween, dziadach, święcie Wszystkich Świętych. Są to świata, święta z różnych kultur, ale obejmujące jedną, jedną wspólną cechę. Pamięć o przodkach. Jest to święta, są to święta e, obejmujące różnych ludzi, różne kultury, tak jak wspomniałem, ale wiążą się bezpośrednio lub pośrednio z aniołami. Na tym chciałem się skupić, na tym aspekcie tych świąt chciałem się skupić, na aspekcie anielskim. Jako że jest to Enochiańska przystań trzy sześć dziewięć, czyli enochiańska, czyli anielska przystań. Enochiańska, czyli od słów, e, od nazwy proroka Henocha, od apokryficznej księgi Henocha, w której to właśnie prorok Henoch został porwany. Do tego kiedyś wrócę.
Teraz chciałem tylko przypomnieć, skąd powstała strona. Moi drodzy, wracając do tematu, dzisiaj chciałem powiedzieć Wam o Halloween, dziadach, o święcie zmarłych w kontekście anielskim. Jest to film całkowicie niereligijny i nie, że tak powiem, na żadną religię, na żadną wiarę nie, na, nie namawiam, ani żadnej nie przeczę. Od razu mówię, żeby tutaj nie było nieporozumień między tymi, którzy uważają, że coś jest lepsze lub gorsze. Ja wyrażam tutaj tą opinię, którą widzę, która jest, którą e, czytam z przestrzeni pola, pola morfogenetycznego, pola, pola morficznego całej Ziemi e, i nie tylko, z mojej pracy z energiami światła, miłości, z moich, z przekazów, które dostałem i tak dalej, z doświadczeń, mogę powiedzieć o tym. A więc zaczynając. Zacznę od energii dziadów. Dziady to dawne święto słowiańskie, w którym to, e, powiem tak z grubsza, nie będę mówił e, o żadnym święcie dokładnie tak mocno, możecie sobie na pewno znaleźć w internecie dokładne opisy, w którym roku, jak, kto i tak dalej, wszystko. Tego nie będę mówił. E, Dziady jest to takie święto, w którym zwyczajowo zapraszało się zmarłych do siebie na wieczerzę, na porozmowę, ale też wysypywano na rogach sól, dawano różnego rodzaju, że tak powiem, przysmaki, pokarmy, napoje. Dlaczego to robiono? Po pierwsze robiono, po pierwsze dlaczego wysypywano, zacznę od końca, dlaczego wysypywano tą sól na rogach lub dalej od domu? Z tego względu, że wierzono, że wszystkie negatywne istoty, jakieś zjawy, jakieś zmory, jakieś, prawda, negatywne te wszystkie duchy, które oraz ci przodkowie, którzy niestety, ale poszli, jak to mówią, w te ciemniejsze zaświaty, muszą się czymś żywić. Tą nocą wychodzą i chcą się czymś pożywić. Jeżeli takie jedzenie lub tam, jak to mówią, napoje były, nie było problemu, nie zbliżały się do domu, poszły najedzone do siebie, tak? Natomiast jeżeli chodzi o zapraszanie przodków, to cudowny zwyczaj, który warto też kultywować do dnia dzisiejszego, niezależnie od wyznania. Było to zaproszenie przodków do wspólnej wieczerzy. Ten przysłowiowy Dodatkowe nakrycie to było dla tego przodka, który przychodził, można powiedzieć, do nas w odwiedziny. Napełnić nas mądrością, światłem swojej obecności, może napełnić nas po prostu, spotkać się z nami, poświętować. To nakrycie musiało być, ponieważ było to wyrazem szacunku dla tego gościa, który mógł do nas przyjść. Mówimy o to o duchowym gościu, naszym przodku, który zawsze to miał. Jest to święto w anielskim znaczeniu, w anielskim znaczeniu jest to święto bardzo związane z Archaniołem Azraelem, archaniołem, który przychodzi tutaj, można powiedzieć, jest to anioł przejścia dusz do źródła. Jest to anioł śmierci, tak, zgadza się. Jest to anioł śmierci, bardzo specyficzny anioł, ale nie jest to anioł wcale zły. Nie jest to negatywny anioł. On przenosi duszę z tego świata do Boga. Jest to trudne zadanie, specyficzne, ale tak robi. Niosąc tym samym dla nas tu obecnych ukojenie, zrozumienie, otarcie łez i pocieszenie. W trudnych chwilach, gdy no, wiemy, że tam nasi przodkowie mamy, mamy przynajmniej chcemy, żeby byli tam szczęśliwi, prawda? Ale e, tutaj nas nie ma ich z nami, więc bywa w wielu kulturach, że są opłakywani niepotrzebnie, ponieważ już tam nasz płacz im nie pomoże, ani nie zmieni nic. Oni wybrali pewne swoje sfery, do których podążają lub podążyli, koniec. I idą dalej, doświadczają dalej. W tym, w innym wymiarze, ale doświadczają lub będą doświadczać dalej. Dusza nie umiera. Przepraszam. Więc to jest bardzo związane właśnie z Archaniołem Azraelem, właśnie pocieszycielem, takim można powiedzieć aniołem, który, mm, archaniołem, który przeprowadza duszę do nieba lub ewentualnie do miejsca ich przeznaczenia, ale nie jest takim aniołem, który odprowadza te dusze do tych negatywnych światów. Bardziej jest kojarzony z tym właśnie, że odprowadza tam, gdzie są przeznaczone, tam, gdzie Bóg każe, tam, gdzie Bóg pozwoli. Kolejne święto jest to święto zmarłych. Święto zmarłych, którym, którym osoby idą na cmentarz, Wiele osób idzie na cmentarz spotkać się już z nieżyjącymi, wiadomo, przodkami, czasem z rodzinami, które też są przy grobach zmarłych. Zapala się wtedy symboliczne znicze, czy tam świeczki, jak niektórzy mówią, lampki, prawda? Ja nazywam zniczami. Każdy znicz symbolizuje taką modlitwę, która idzie nie tam, gdzie byśmy się spodziewali, a idzie bezpośrednio do Boga, do źródła i to On, że tak powiem, rozdziela gdzie, jaka modlitwa jest potrzebna. To się nam wydaje, że my, nasza modlitwa jest kierowana w tym czy w innym kierunku. Nasze modlitwy idą bezpośrednio do Boga i On na swój odpowiedni sposób decyduje, gdzie i w jaki sposób ta modlitwa idzie. Każda modlitwa jest spełniona i każda modlitwa jest ważna. O tym przypomina Dzień Świętych. Przypomina, jest to związane z Archaniołem Michałem, który jest pocieszycielem, takim opiekunem zmarłych, też tym, który prze, prze, też pomaga odprowadzić duszę do Boga, do nieba, ale też jest Archaniołem ochrony. O czym też przypomina, mówiąc, jak wchodzisz na cmentarz, wchodzisz do strefy ludzi, którzy już nie żyją, strefy, można powiedzieć, śmierci, strefy innej, strefy umarłych, tak? Zachowaj więc szacunek i ostrożność. Szacunek, bo wchodzisz do innej strefy, więc poproś o to, żebyś mógł wejść, poproś źródło, poproś Archanioła Michała. Archanioł Michał zawsze mówi, jeżeli chcesz, żebym cię ochronił, powiedz trzy razy. Archaniele Michale, proszę o twój purpurowy płaszcz ochronny. Archaniele Michale, proszę o twój purpurowy płaszcz ochronny. Archaniele Michale, proszę o twój purpurowy płaszcz ochronny. I jesteście chronieni. Po wyjściu z cmentarzu możecie podziękować zmarłym za to, że mogli z wami być, ale, że tak powiem, tych różnych dusz nie chcecie z sobą ciągnąć nigdzie. Absolutnie. Jest ich miejsce, jeżeli nie poszły do źródła, do Boga, to znaczy, że nie muszą z wami iść i czerpać z waszej energii, bo gdzieś tą energię czerpać by musiały. To jest ochrona e, też ważna, wchodząc na cmentarz, z tego względu, żebyśmy my chronili swoją energię przed różnymi ludźmi, którzy tam są w tym czasie, ale i też, tak jak powiedziałem, różnymi mm, istotami, choć w dniu wszystkich, w dniu zmarłych, w Zaduszkach nie widziałem na cmentarzu praktycznie żadnej duszy. Jest to taki, ja to się śmieję, dzień wolny dla dusz, w cudzysłowie oczywiście, gdzie faktycznie mogą odwiedzać w większym stopniu nasze, swoich bliskich z, ze światów, w których są. To jest piękne chwile, jeżeli, jeżeli potrafimy z tymi energiami naprawdę cudownie porozmawiać. To są nasi przodkowie, bez których by nas nie było.
Skupiam się na tym święcie, bo w Polsce jest najbardziej znane, dlatego tak najbardziej, najwięcej je troszeczkę roz, roz, rozbiję, że tak powiem, na anielskie sprawy. Kolejna sprawa, znicze. Znicze wedle tradycji są, są światłem takim dla duszy, prawda, w czyśćcu, która prowadzi do, do Boga, ale to też są, tak jak powiedziałem, modlitwy, które są zarówno za zmarłych, jak i modlitwy, które są od nich do nas, z świętych, czyli tych, którzy już dostąpili wyższych wymiarów. Wedle, wedle chrześcijan, prawda, są w niebie. Więc modlą się za nas. Tak? Nieważne. Wstawiają, modlą, y, pomagają nam. Mogą się pojawić w formie przekazu, w formie uczczenia, może chwilą ciszy, modlitwą y, przy naszym stole. Dlaczego nie? To jest piękne chwile. Archanioł Michał też przychodzi w formie takiego, tak jak powiedziałem, ochroniarza i takiego archanioła, można powiedzieć, zrozumienia, że wszystko jest cyklem, który przemija i idzie dalej. Nie jest to czymś straconym, że ktoś odchodzi i jest koniec. Nie. On idzie dalej. Do Boga, do innych wymiarów, doświadczać dalej. Nigdy nie umiera. Pozostaje także w naszych sercach. Ale o tym mówi kolejne święto. To też mamy Halloween. Halloween może nie jest naszym rodzinnym świętem w żaden sposób, ale przeniknęło do Polski i wiele osób je obchodzi. Pomijając jego korzenie, Halloween, można powiedzieć, jest to święto, w którym świętuje się taką podróż między cieniem a światłem, między światłem a cieniem, rozumiejąc, że cień jest integralną częścią nas, że nie należy się bać cienia, a wejść do niego, do swojego cienia, rozświetlić się go, otulić miłością, zrozumieć i przetransformować. Ewentualnie puścić go w miejsce, w którym jest mu przeznaczone, daleko od nas. Zrozumieć jego przyczynę i uzdrowić się. To jest także święto związane z Archaniołem Urielem. Archanioł Uriel jest anioł, archaniołem, który obdarza nas mądrością, ale takim właśnie po, też pokonywaniem cienia, mroków. W takich miejscach, gdzie, tak jak wspomniałem, niekiedy chodzimy na cmentarze, różne razy, niekiedy ludzie da, dawno wspominają swoich przodków, których, prawda, to niekiedy się smucą. To jest taki pocieszyciel, ale pocieszyciel mądrością. Mądrością, żeby zrozumieć, dlaczego tak jest.
Że śmierć też jest integralną częścią życia. Bez życia by nie było śmierci. To naturalny cykl, że jeden musi odejść, by drugi mógł się narodzić. Inaczej by tak nie było. To od nas zależy, czy śmierć będzie zapomnieniem, przypomina nam Uriel. I kolejną lekcją, gdzie wejdziemy do kolejnej klasy bez pamięci o poprzedniej, albo z niewielką pamięcią i będzie nam trudno, czy może z pełną pamięcią i pójścia na wyższy poziom doświadczenia, jak to mówią tej nauki. To jest czas, gdy te wszystkie święta łączące z sobą energię przodków, rozświetlenia, zrozumienia, mądrości obcowania z naszymi bliskimi lub naszymi krewnymi, znajomymi, których już nie ma wśród żywych, ale których obecność na każdym kroku widzimy i czujemy. Niezależnie od tego, czy będziemy obchodzili je na cmentarzu, w gronie rodzinnym, może na jakiejś zabawie halloweenowej, a może będziemy jakiś robili rytuał. Brońcie Boże, nie żadnych czarnych, mówię tutaj o jakichś rytuałach, które wiążą się z Halloween. W energii anielskiej nie ma to większego znaczenia. Jeżeli energia jest skierowana do źródła, to niezależnie od tego, w jaki sposób jest skierowana, czy jest skierowana przez nas, czy przez jakiegoś, że tak powiem, pośrednika, to i tak trafia w to miejsce, które ma trafić. Do naszego serca. Bo trafiając do źródła odbija się, że tak powiem, w pewien sposób, można tak to obrazowo ująć, od serca źródła i trafia do nas zwielokrotnione. I wtedy tą mądrość, to światło, to zrozumienie, to anielskie postrzeganie tego, tych dni, zrozumienie śmierci nie jako czegoś negatywnego, ale jako coś, co nas uwolni i pozwoli to doświadczenie ziemskie włożyć do, że tak powiem, boskiej skarbnicy światła, która będzie służyła nie tylko nam, ale i wszystkim stworzeniom. Niekiedy trudne lekcje tutaj są jedynym dość, takim doświadczeniem, które możemy zdobyć tutaj, ponieważ ta lekcja jest trudna i o tym przypominają anioły, ale z drugiej strony mówią nam o tym, że nie musimy się jej obawiać, że nasze światło, nasza dusza, nasze światło, nasza ta przysłowiowa lampka, ta Hiranya Garba, czyli światło naszej duszy, ten troisty płomień, być może już zjednoczony w jeden boski płomień, jest w nas.
I to od nas zależy, czy zapalimy tą lampkę naszego płomienia i nie pozwolimy jej zgasnąć, czy zechcemy ją zagasić i pójść, jak to mówią, w te negatywne stany. To są święta, które łączą energię ludzką tu na ziemi z energią boską, energię tu i teraz z energią przemijania, energię światła i ciemności, które się przenikają, tworząc jedną całość. To święta zrozumienia, nostalgii, zabawy, spotkania się z gronie najbliższych, ale także pobycia z sobą i usłyszenia głosu przodków, których być może dawno nie słyszeliśmy. To jest przekaz od aniołów, od źródła dla Was. Mam nadzieję, że komuś pomoże. Mam nadzieję, że zrozumieliście, o co chodzi. Że tu nie chodzi o kłótnię, czy wyznajemy takie święto, czy inne. Czy bardziej wolimy takiego pośrednika, czy innego, czy może w ogóle nie działamy bez pośredników. Wszyscy jesteśmy częścią jednego źródła, niezależnie od tego, czy jesteśmy tu na tej ziemi w formie materialnej, czy już w formie duchowej, tam gdzieś indziej, czy w innych wymiarach. Wszyscy jesteśmy połączeni, dlatego te święta mogą wnieść nową iskrę w nasze życie. Tą, która da zrozumienie i przypomnienie naszej duszy. Jeżeli tylko pozwolimy tej iskrze rozpalić w nas ogień naszego serca i przypomnienia. Dziękuję, że ze mną byliście. Dziękuję za to, że mogliście mnie wysłuchać tego przekazu, tego podzielenia się, można powiedzieć, swoim doświadczeniem. Niezależnie od tego, czy komuś się to podoba, czy nie, mówię to z doświadczenia, z tego, co czuję, z tego, co widzę i z tego, co wprowadzam w życie każdego dnia, żeby nie zapomnieć, kim naprawdę jesteśmy. Bogo, człowieko, aniołami. Bogo, bo mamy cząstkę źródła, boską cząstkę. Człowieko, doświadczamy tu w ciele człowieka i aniołami, bo mamy światło sobie, światło od źródła.
Chyba że nie mamy. Wtedy, wtedy faktycznie nasze życie się kończy wraz, że tak powiem, z odejściem tego ciała. Ale na szczęście takich fantomów jest coraz mniej. A ten przekaz jest dla tych, którzy mają to światło i wiedzą, jak z niego korzystać lub niedługo się nauczą. Z wami był Adam. Trzymajcie się. Dziękuję, że jesteście. Namaste. Do zobaczenia. Pa! Dla tych, co nie dali, dajcie łapkę w górę, zalajkujcie. Zalajkujcie mój film, zasubskrybujcie, jeżeli możecie. Będę bardzo wdzięczny. Witam, witam, witam wszystkich. Do ciebie, jeżeli nie jesteś automatem. Za słowa przekleństwa niech wrócą do ciebie. To mówię na wizji, ponieważ nie wolno na nikogo wyklinać. Ja ci wybaczam. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Pa!